Witam Was, kochane byki, w czytaniu na styczeń dwa tysiące dwudziestego roku. Czytanie rozpoczniemy od talii Vadima Zelanda Transurfing Rzeczywistości. Jest to specyficzna talia, nie jest to typowy tarot, jest to bardziej narzędzie do pracy nad samym sobą, narzędzie rozwojowe, pomocne do nauczenia się kreowania życia własnymi myślami. Karty były już wstępnie potasowane, także teraz jeszcze tylko tak chwilkę i poproszę o kartę na energię główną, temat przewodni dla byków na styczeń dwa tysiące dwudziestego roku. Wyjmiemy sobie tą. Następnie wyciągnę pięć kart z talii Deviant Moon Tarot, cztery karty na każdą ze sfer oraz jedną kartę na pytanie, co przychodzi, co odchodzi dla byków w dwa tysiące dwudziestym roku. Poproszę o pięć kart dla byka na styczeń dwa tysiące dwudziestego roku. Sfera ognia, sfera buław, czyli pasji, działania, aktywności. Sfera kielichów, wody, czyli emocje, relacje, uczucia. Miecze, czyli myśli, czyli wasz intelekt, wasze myśli, wasze przekonania, lęki, obawy oraz ziemia, buławy, przepraszam, denary, czyli fizyczność, materialność. I co przychodzi lub co odchodzi. Następnie wybierzemy kartę z talii runicznej. Jaka runa będzie Wam pomocna w styczniu? Jaką runę możecie sobie wizualizować, wyobrażać, nosić przy sobie w formie talizmanu, amuletu? Poproszę o runę dla byków na styczeń dwa tysiące dwudziestego. I ostatnia karta z talii wyroczni księżycowej. Poproszę o kartę wyroczni dla byka na styczeń dwa tysiące dwudziesty. I zaczynamy, drogie byki. Miłość własna. Musimy zajrzeć do książeczki. To już jest to nietypowy tarot. Miłość własna. Przepraszam Was, ale coś mi przerwało. Miłość własna. Jeśli nie kochasz siebie, to i ciebie nikt nie pokocha. Co więcej, nigdy nie będziesz szczęśliwy. Przede wszystkim należy kochać siebie, a dopiero potem zwracać uwagę na zalety innych. Musisz zrozumieć i poczuć następujący fakt. Wahadła zmuszają cię, byś się zmieniał, odwracał od swej duszy i stosował zasadę oni są lepsi ode mnie, postępuj jak inni, bądź podobny do innych, siedź dalej w Matrixie, bądź trybikiem. W rzeczywistości jesteś unikalny. Zwróć się ku sobie, zaakceptuj siebie takim, jakim jesteś. Pozwól sobie być sobą, sięgnij po swoje prawo bycia pierwszym. Wówczas będziesz miał czym się szczycić i za co siebie szanować. Jeśli człowiek zaszedł daleko w pogoni za cudzymi standardami, to trudno będzie mu od tak po prostu pokochać siebie. Jak mogę pokochać siebie, jeśli się sobie nie podobam? To najczystszy, nadmierny potencjał zrodzony przez zawyżoną zewnętrzną i wewnętrzną ważność. Czy nie za wysoko cenisz cudze zalety? Kto powiedział, że jesteś gorszy od innych? Czy twoja samocena nie jest zbytnio zaniżona? Aby pokochać siebie, zepchnij z piedestału swoich idoli. Wpuść tam siebie. Pozwól sobie na posiadanie wad i przekieruj uwagę na swoje zalety. To jest temat na styczeń dla byków. Pokochaj siebie, byku. Zaakceptuj, że nie jesteś idealny, ale zauważaj swoje zalety i doceniaj je i skupiaj się na nich. Odkryjemy resztę kart. Mm. Aż trzy duże arkana, cztery duże arkana. Spore ważne karty mają byki.
Na razie zrobimy tak, o, żeby to było widać. Ok, byki w działaniach, w swoich aktywnościach, pasjach mają asa mieczy, który mówi o tym, że może Was w styczniu olśnić jakiś nowy pomysł, może do Was przyjść jakaś inspiracja, moment olśnienia, co spowoduje, że mogą się przed Wami otworzyć nowe możliwości. Jest to taki moment, że niezależnie od tego, w jakich się znajdujecie sytuacjach, jakie dotykają Was emocje, jakie życiowe wydarzenia czy ograniczenia, zawsze możecie uwolnić swoje myśli, zawsze możecie w swoich myślach tak naprawdę znaleźć natchnienie i inspirację i często to może spaść na Was jak grom z jasnego nieba, taki właśnie moment olśnienia i może stać się źródłem czegoś nowego, czegoś dla Was rewolucyjnego. Jest to ogromna szansa na to, aby coś zmienić i aby zacząć się rozwijać, prawdopodobnie też w nowym kierunku. Także tutaj bardzo ciekawe, iście noworoczne energie się pokazują. Jeżeli chodzi o uczucia, związki, relacje, emocje, byki mają kartę koła fortuny, która mówi o przemianach, o jakimś nowym etapie. Coś się odwraca, jeżeli mieliście złą passę, to nastąpi polepszenie. Może to być nowe uczucie, nowa znajomość, jakiś nowy romans. Może spotkanie jakiejś osoby, która jest Wam przeznaczona. Ogólnie koło fortuny jest to taka przełomowa karta, moment jakiegoś przełomu. Coś w Waszym losie się odmieni. Jak wiemy, wszystko jest tak naprawdę chwilowe, nic nie jest stałe. Zmiany cały czas następują. O tym mówi karta koła fortuny, że życie cały czas będzie nam przynosić jakieś nowe okazje, nowe sytuacje i musimy pamiętać, że zawsze tak naprawdę możemy w nich doświadczyć naszego spełnienia.